Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. W dzisiejszym wideo przejdziemy po ogrodzie, pokażę Wam, jak rośliny co niektóre pięknie wyglądają, ale pokażę Wam też ogród, który niestety przez suszę też ucierpiał. Pokażę także, jakie prace będę wykonywała, więc dzisiejszy będzie taki spacer, ale też aktywny, <laughs> więc zapraszam serdecznie. Ostatnie dni nie były łatwe ani dla roślin, ani dla ludzi. Temperatury były okropnie wysokie. Możecie zobaczyć tutaj Annabelle Strong. Jest to hortensja, która trzyma się bez żadnych podpór. Niczego tutaj, słuchajcie, nic nie podwiązywałam, więc no, na moje oko wygląda to dobrze. Na razie nie było <laughs> żadnej ulewy, żadnej takiej mocnej burzy, więc hortensje dobrze wyglądają i w tym czasie chcę Wam je pokazać. Plusem nie podpierania takich hortensji jest to, że one właśnie pochylając się, kaskadowo się układają. No i to moim zdaniem wygląda nawet, nawet dobrze. Hortensje zostały ścięte w listopadzie i ja w odcinku o hortensjach tutaj Wam wspominałam, jak o nie dbam, czyli listopadowe cięcie, albo nawet i grudniowe, jeżeli pogoda na to pozwala, niziutko przy ziemi i Flora Humus. Jest to taki preparat, który wiąże wodę w podłożu, no i też bardzo ładnie tutaj działa na strukturę gleby. Więc jak możecie zobaczyć, hortensje dopiero się zaczynają rozkręcać, ale kwiatostany mają naprawdę fajne, duże. Niektóre dopiero zaczynają się rozwijać. Hakonechloe Algold jest to odmiana, która bardzo dobrze czuje się w cieniu, w półcieniu. Więc jeżeli macie takie stanowiska, bardzo fajnie rozjaśnia. I ja w tym roku bardzo mi się spodobało właśnie żółty z fioletem, dlatego tutaj mam Caradonnę. Jest to szałwia o pokroju dość sztywnym i też mogę tutaj Wam pokazać, jej pędy są ciemne, więc bardzo fajnie, bardzo ładnie wygląda. No i oczywiście kolor kwiatów też niczego sobie. A górnym piętrem jest powojnik taki sam jak mam tutaj, także to są takie powojniki biedronkowe, które co wiosnę możemy kupić w tym sklepie. Możecie zobaczyć, że od dołu nie wygląda niestety ładnie, ponieważ tak jak mówię, u mnie bardzo susza doskwierała roślinom. Za to kwiaty są pokryte przeróżnymi zapylaczami, czy to trzmiele, czy to jakieś pszczółki. Tutaj się, słuchajcie, dzieje.
Roślinka, która przepięknie kwitnie. Troszeczkę mi się tutaj pokładała, więc ją wsadziłam. Miałam taki śmieszne stare krzesło, więc stwierdziłam, że ono posłuży mi za podporę. Liliowce to kolejna grupa roślin, którą chcę dzisiaj Wam przedstawić. Mam różne odmiany. Te odmiany kupowałam 13 lat temu, więc odmiany gdzieś tam się, słuchajcie, zapodziały. Są to rośliny, ja bym powiedziała, dość łatwe w uprawie i dość takie akceptujące warunki, w jakich będą rosły w ogrodzie. Nie wymagają jakiejś takiej mega dobrej gleby, ale wiadomo, jeżeli jest żyźniejsza, jeżeli wilgoć też w takim podłożu się utrzymuje, no to wiadomo, że roślina będzie piękniej, bujniej rosła. U mnie ze względów na suszę możecie zobaczyć, że nawet liście już wyglądają brzydko. Nawet mam takie, słuchajcie, suchmelce. U mnie tak było sucho, a ja ogrodni w ogóle nie podlewam, więc nawet orlaja nie zawiązała nasion, tylko uschła, po prostu uschła, więc póki co jeszcze nasion orlai nie mam, ale w kilku roślinach jest nadzieja, jeszcze jako tako wyglądają, więc te nasiona orlai na pewno pozyskam. Liliowce to grupa roślin, która bardzo ładnie wygląda właśnie przy nasadzeniach przy wodzie, dlatego te rośliny znalazły się u mnie. I najczęściej sadziłam je właśnie w moim rowie melioracyjnym, czyli żeby ta woda była dość blisko. Niektóre liliowce dopiero zaczynają, a niektóre niestety już przekwitają. Tutaj obok rośnie kocimiętka i tutaj powtórnie mam, słuchajcie, kolor żółty, tak jakby troszeczkę z fioletem zmieszany. Nie wiem, te dwa kolory jakoś tak fajnie ze sobą współgrają, troszeczkę na zasadzie kontrastu, ale zobaczcie, że nie wygląda to źle. Za to kocimiętka w moim ogrodzie prosi się o ścięcie. No i oczywiście z tą rośliną jest tak, że jeżeli przytniemy, to potrafi zakwitnąć kolejny raz. A jak dobrze trafimy, to w sezonie możemy nawet pozyskać trzykrotne kwitnienie tej roślinki, więc nie ma na co czekać, tylko trzeba ją ściąć. Ja ścinam nie wszystkie na raz, żeby tutaj trzmiele i inne zapylacze miały co robić w moim ogrodzie, więc sobie to troszeczkę tak dzielę. Nad wodą możecie zobaczyć tylko troszeczkę wody. Niektóre miejsca już naprawdę są tak suche, że po prostu sobie można przejść, nawet nie ma błota, więc ta susza będzie doskwierała, już widzę, nawet tym roślinom, które zawsze miały, no może nie zawsze, ale które miały bardziej wilgotne podłoże. Liliowce, zobaczcie, tutaj mam mnóstwo pomarańczowych liliowców. Są to liliowce z ogrodu od mojej babci, więc tak sobie je tutaj posadziłam, żeby pięknie kwitły. Liliowce mają przeróżne kolory, Bardzo są ładne, ale dość szybko przekwitają. No i potem zostają nam tylko i wyłącznie ich zielone liściory. Ale dla tych kolorów, dla tych chwil, nawet krótkich, warto mieć lilie u siebie. Nie lilie, tylko liliowce u siebie w ogrodzie. A do lilii też przejdziemy, bo po prostu muszę Wam pokazać, jak z jednej cebulki przepięknie rośnie mi lilia. A co rośnie przy mojej ławeczce? Pierwszą roślinką, którą chcę Wam przedstawić, to jest róża Maria Curie. Przepiękny zapach. Ten zapach się utrzymuje po prostu, a jak wiatr zawieje, to on jest na całym tutaj ogrodzie, a mam tutaj tylko i wyłącznie jedną sztukę, więc jakby takich tutaj było więcej, to ten zapach byłby naprawdę mega. Więc róża zdrowa, bardzo ładne ma kwiatuszki, ale zapach ma obłędny i tutaj ja się kierowałam zapachem, więc super, że skusiłam się na tą roślinkę. Za moją ławeczką mamy ostróżki. W tym momencie ostróżki już niestety kwitną tylko bokami. Bardzo szybko przekwitła. Nie zdążyłam tego, słuchajcie, nagrać. Wiatr jeszcze je dodatkowo połamał, więc popodcinałam rośliny te, które wymagały no po prostu przycięcia ze względu na to, że były połamane. No ale troszeczkę od boków jeszcze tego kolorku zostało. Po przekwitnięciu przytnę nisko i ona troszeczkę się, słuchajcie, odbuduje, będzie miała kwiaty, ale te kwiaty nie będą aż tak wysokie. Więc to też roślinka na stanowisko słoneczne, nie ma jakichś mega dużych wymagań, chociaż mówicie, że u mnie są one dość wysokie, a w waszych ogrodach niskie. Myślę, że to jest spowodowane tym, że to jest stara, stara odmiana, która sama się, słuchajcie, gdzieś tam wysiała. Ja sobie ją, ona po ogrodzie wędrowała, <laughs> ja sobie ją tutaj posadziłam. Po prostu jej tutaj jest dobrze. Kolejna roślina, jeżówka, i jeżówki już zaczynają kwitnąć. I to jest, słuchajcie, czas, gdzie jak one zaczną, to kończą praktycznie jak będą pierwsze przymrozki. Wszystkie jeżówki są cudowne. Te odmiany, które mamy takie zwykłe, jeżówka purpurowa, ona, słuchajcie, jest niezawodna, rozsiewa się, piękna, sztywna i bardzo długo kwitnie. Natomiast te odmiany takie niektóre wyfikane, o kwiatach pełnych, o jakichś takich innych kolorkach, niestety nie wszystkie zimują w moim ogrodzie, no a już nie wspomnę o wysiewaniu. No jak tutaj bym chciała wyfikaną odmianę mieć z siewu, niekoniecznie te nasiona się zawiązują i niekoniecznie pozyskamy roślinkę właśnie przez wysianie, bardziej przez podział. Kolejna roślina, którą tutaj możecie zobaczyć, kocimiętka kubańska. Roślina, której w tym momencie susza doskwiera, ponieważ widzę, że nie jest tak mega rozrośnięta.
No i nie ma tyle kwiatostanów, co zawsze. Dodatkowo szmaragdy urosły i wiadomo, to też jest konkurencja, jeżeli chodzi o wodę, przeważnie o tą wodę, bo kocimiętki nie wymagają jakichś specjalnych warunków, czy też nawożenia jakiegoś takiego mocnego. Nawet bym powiedziała, że kocimiętki, szałwie ja nie podsypuję nawozem z tego względu, żeby one mi się nie wykładały. No i tutaj właśnie mam roślinkę, też to jest stanowisko słoneczne, gleba przeciętna, naprawdę ona wymaga, nie ma jakichś nie wiadomo jakich, ale przyciąga zapylacze, więc jeżeli lubicie, żeby na rabatach coś się działo i tych różnych zapylaczy dość dużo było, to kocimiętkę jak najbardziej polecam. Zresztą jeżówki tak samo, tutaj mamy trzmiela, już tutaj buszuje na kwiatach, ale jak jest pogoda mniej wietrzna, to po prostu na jeżówkach mnóstwo pojawia się motyli. Przy moim placyku wypoczynkowym możecie zobaczyć kocimiętkę. Jest to kocimiętka z tych właśnie odmian takich niskich. Roślinka, którą bardzo lubię. Będę musiała już ją powolutku, słuchajcie, przycinać, bo już zaczyna nieładnie wyglądać, a chciałabym też, żeby ona powtórnie zakwitła. Mamy tutaj kocimiętkę, mamy także przetacznik, który pięknie na różowo kwitnie. Troszeczkę orlai zostało. No i mamy tutaj jeszcze róże. Orlaja w tym miejscu jakoś, o dziwo, słuchajcie, trzyma się i nie uschła do końca, więc nasiona będą. Tutaj natomiast mam naparstnicę, którą zostawiłam sobie. Ona jest w kolorze białym, ponieważ u mnie w ogrodzie przeważnie jest róż, więc chciałam sobie naparstnicę jeszcze wysiać, więc będę zbierała z niej nasionka. Póki co już zaczynają powolutku brązowieć, więc chwila, moment i będzie zbieranie nasion, ale nie chciałabym, żeby ona, wiecie, tutaj mi się wysiała, tylko żeby to był siew kontrolowany. Więc zbiorę nasiona i wysieję, a potem sobie rozsadzę po ogrodzie. Z drugiej strony placyku zobaczcie, jaka piękna jest lilia. Nie mam pojęcia, co to jest za odmiana. Ja jedną cebulkę wsadziłam tutaj na rabatę. No i w tym roku po prostu ona oszalała, co mnie bardzo cieszy. Widzę, że ma dość dużo nowych pędów, więc z jednej cebulki tam już wiem, że jest kilka, więc będę chciała ją rozsadzić. Oczywiście jak sobie w kajet ogrodnika zapiszę, bo wiecie jak to jest. Człowiek chce, chce, jak nie zapisze, to zapomni. Więc też roślinka, która pięknie wygląda, no i lubi stanowiska słoneczne, więc no zobaczcie. Ja mam 1,58 m, zobaczcie jaka ona jest ogromniasta. Po tej stronie powstała rabata daliowa. Tutaj posadziłam dalie, prawie wszystkie, które mam, bo niektóre trafiły na warzywnik, więc będzie tutaj kolorowo. Już zobaczcie, zaczynają kwitnąć, więc już się nie mogę doczekać. No oczywiście, jeżeli ślimaki mi tych dalii nie zjedzą, bo po prostu pastwią się na nich okropnie.
A na mojej rabacie jest to rabata ognista, gdzie miały być kolory pomarańczowo, żółto, bordowe. No możecie zobaczyć, fiolet się pokazał. <laughs> Tak, na tej rabacie mam około 100 czosnków główkowatych. One przepięknie wyglądają, fajnie, bo siedzą na nich zapylacze, więc bardzo fajna roślina. Troszeczkę tworzy mi bałagan, ponieważ przez te ich wszystkie szczypiorki ja nie widzę bylin, <laughs> które tutaj rosną i muszę się bardzo przyglądać, czy cokolwiek innego tutaj kwitnie. Ten moment jest bardzo ładny. Zobaczcie, jest mnóstwo tych główek czosnków. No i z trawami, one wyglądają faktycznie fajnie. Natomiast właśnie jeden ten minus, że troszeczkę tworzą taki bałagan i niestety, ale nie do końca mi się to podoba, ponieważ niektóre byliny są zakryte totalnie. No ale cóż, to jest ich 5 minut, potem zetnę <laughs> i będę cieszyła się innymi bylinami. No i zobaczcie, co tutaj się dzieje, ile jest pszczółek. No dla tych pszczół po prostu warto mieć te czosnki główkowate. Zobaczcie, przepięknie tutaj pracują, bardzo ładnie to wygląda. No i cieszę się, że na moich rabatach są te zapylacze, bo przecież muszą mieć miejsca, gdzie będą czuły się dobrze. No i fajnie, że można przez rośliny zaprosić właśnie zapylacze do swojego ogrodu. W dalszej części możecie zobaczyć różę, różę Barbara. Jest to róża, która nie wymaga ścinania przekwitniętych kwiatów, ponieważ one same opadają, zasuszają się i opadają. Na żółto kwitnie krwawnik. Tutaj był jeszcze jeden krwawnik, nie wiem, czy go zobaczycie, on już traci kolorek. On był taki fajny, ceglasty. Kierujemy się na rabatę puzzlową, gdzie są róże i byliny. Ale najpierw o powojniku. Powojniki są to rośliny, które bardzo lubię. W tym roku po raz pierwszy moje powojniki, które zawsze Wam tak się podobały, no niestety nie są mega okwiecone. Niby tych kwiatów jest sporo, ale w tym roku pogoda niestety tak zrobiła, że powojniki dostały mączniaka i tych kwiatów jest bardzo mało. Ze względu na to, że jest sucho, one są bardzo drobne, więc no, nie popodziwiamy w tym roku, ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wejście wyglądało w zeszłym roku, gdzie było pełne, po prostu aż liści nie było widać, tyle było kwiatuchów, to zapraszam Was do wcześniejszych filmów, a my nie tracimy czasu, tylko idziemy.
No i w tej części ogrodu jest najwięcej pracy. Jest bardzo dużo róż już do ogłowienia. Tutaj chcę Wam pokazać Leonardo. Przepiękna róża. Zobaczcie, jak ona obficie kwitnie i im nie przeszkadza, że jest susza. Po prostu mega. Dodatkowo, zobaczcie, mam tutaj jeżówkę, która też bardzo ładnie zgrywa się z bielą róży, która rośnie z tyłu. Jest to Chopin. Bardzo ładna róża. Też ona niestety już powolutku, zobaczcie, przekwita, ale te młodziutkie, nowe płatki są przepiękne. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo mi tutaj słoneczko wychodzi i nie chciałabym Wam prześwietlonego ekranu pokazywać, ale zobaczcie, kolor jest piękny. To nie jest taka czysta biel, to jest taki, ja bym powiedziała, ekryl, więc bardzo ładna róża i odporna. Zobaczcie na jej liściory, one są duże, nic się im absolutnie nie dzieje, ani mszyca, ani skoczki, te wszystkie różane nie atakują tej róży. Ale oczywiście nie jest tak, że u mnie jest idealnie. Zobaczcie, <laughs> nie wiem skąd się wzięła jeżówka w kolorze takim, który będzie bardzo odpowiedni do rabaty ognistej. No i co ja tutaj dalej mam? Mnóstwo róż, które trzeba przyciąć. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Nie zostawiamy takiego czegoś, żeby róża nam się nie wysilała. Niech ona dalej nam tłoczy pąki, więc ja dzisiaj po tym nagraniu szybciutko będę chciała to przyciąć. Tutaj mam różę szafir. Zobaczcie, ona miała bardzo dużo kwiatów. Jest to róża, która wpada w taki delikatny fiolet, wrzos, więc też bardzo ciekawa odmiana. No ale tak jak mówię, o tutaj jeszcze Wam pokażę, dużo cięcia przede mną. Kilka dni w ogrodzie mnie nie było. No i zobaczcie, co tutaj się dalej dzieje. Tutaj mamy, paluszkiem pokażę, przetacznik. Tutaj mam czyściec. Ten czyściec to jest roślinka, którą zaprosiłam w sumie rok temu. Bardzo mi się spodobała w szkółce. Mam i niską, i wysoką odmianę. Roślina, która dość długo kwitnie. No i zobaczcie, tak samo jakieś tam trzmiele, coś tam buszuje na tych kwiatach, więc też bardzo fajne. Zresztą podoba mi się jej pokrój, ponieważ się nie pokłada. Róże, które są nieprzycięte, wyglądają strasznie, ale też Wam chcę pokazać, że ja nie zawsze mam czas na wszystko i nie zawsze ten ogród wygląda idealnie. Dzisiaj przyjdę i to wszystko pościnam, natomiast nagrywam to po to, żeby Wam pokazać, że nie ma ogrodów idealnych, zawsze coś tam się dzieje. Zobaczcie, tutaj było pierwsze podlewanie w tym roku.
Więc jest i bałagan, trzeba i roślinki jakieś tam przyciąć. Też Wam chcę pokazać, co Rozan zrobił. Absolutnie nie widzę róż. I teraz pokażę Wam tak w porównaniu. Tu mam malutki Rozan, który jest mniejszy niż <laughs> jak ja go zakupiłam. Natomiast z tej strony, co ten Rozan zrobił, to jakaś po prostu, no nie masakra, bo to jest <laughs> też piękna roślina, gdzie tych kwiatów ma sporo, ale tutaj pomiędzy są róże, których absolutnie, zobaczcie, nie widać. Więc Rozan będzie musiał stąd się wyprowadzić. Tutaj będzie szałwia, będzie też czyściec w tych niskich odmianach. No i oczywiście karadonna. W tym miejscu też mam orlaje, które całkowicie nie padły. No i powiem Wam dobrze, bo bardzo dużo, połowę moich sadzonek orlai po prostu uschły, więc je po prostu usunęłam. Kolejną roślinką, którą trzymam, pomimo tego, że jest brzydka w tym momencie, <laughs> to wieczornik damski. Chciałabym pobrać nasionka z niego. Zobaczcie, kto tu do mnie przyszedł. <laughs> Moja Britney. Ona zawsze jak słyszy mnie, to już musi być. Tutaj mam róże. Jeżeli lubicie takie pomponiki, to tutaj mam lemon rococo i pomponelle. Chciałam specjalnie kwiaty takie wziąć, które będą bardzo do siebie podobne, ale kolor ich będzie inny, żeby mi się tutaj one przeplatały. No i oczywiście jest ogromna kocimiętka, która także przeplata się razem z tymi różami. Kocimiętkę też powolutku będę się tutaj przygotowywała do ścięcia. I w tym oto ukwieconym miejscu mamy lawendę, mam różę i z przodu, z tyłu. Powolutku będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i za wszelkie udostępnienia moich treści będę wdzięczna. Ale mam też do Was taką prośbę. Chciałabym, żebyście w komentarzach napisali mi, co chcielibyście zobaczyć w moim ogrodzie, przy których roślinach mam się zatrzymać i jaki temat Was interesuje. Tak więc czekam z niecierpliwością na te komentarze, bo chciałabym, żeby mój kanał kierował się w stronę Waszych potrzeb. Dlatego potrzebuję taką zwrotną informację. Więc dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj, za dzisiejszy spacer. Ja biorę sekator, biorę się do cięcia tych róż, bo jest tego troszeczkę. A Wam dziękuję i życzę miłego, miłego tygodnia. Do zobaczenia.